Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Dzisiaj odcinek ze zjazdu naukowego, bo w ramach mojego doktoratu mam dzisiaj taki zjazd naukowy, trzydniowy. Jestem zakwaterowany w nowym miejscu i chciałem właśnie wam pokazać, jak ja sobie radzę dietetycznie, bo jak wiecie, ja teraz rozpocząłem okres masowy, ale w ten sposób, że za- zacząłem go po redukcji znowu z deficytu, jak z końcówki redukcji, no i staram się wychodzić w stronę nadwyżki kalorycznej już, zmniejszając jednocześnie cardio. No i jestem w takim okresie i teraz jak tobie się zdarzy taki wyjazd jakiś, gdzie nie masz wpływu na dietę takiego dużego, w sensie nie wszystko od ciebie zależy, to właśnie ja chciałbym na ten temat dzisiaj porozmawiać. Co można zrobić, w jaki sposób można do tego podejść, no żeby ta właśnie dieta, e, kiedy nie wiesz, nie liczysz, ile ty zjesz kalorii, żeby to miało ręce i nogi i żeby było mniejsze prawdopodobieństwo, że mógłbyś wskoczyć na, na zero kaloryczne albo nawet już wejść w nadwyżkę. Ja sobie na przykład nie chcę na coś takiego pozwolić, a jednocześnie stosuję pewne takie zabiegi, które sprawiają, że mam pewność, mam gwarancję, że moje zero kaloryczne, że mój deficyt zostanie utrzymany. Więc ja sobie popijam kolę zero. <laughs> To jest mój taki maksymalne szaleństwo, kola zero na wyjeździe, na, na zjeździe naukowym. I wiecie co, bo jest fajna bardzo pogoda dzisiaj. Znów muszę przywołać mojego daily vloga, bo była wtedy wspaniała pogoda. Dzisiaj jest znowu świetna pogoda, rano było tak sobie, a teraz jest przepięknie, więc sobie wyjdziemy na zewnątrz i ja ten temat na zewnątrz właśnie dotknę i powiem, jak to może wyglądać. Tak więc zapraszam! I to jest miejsce, gdzie będziemy mieli kolację. Jak widzicie, jest tutaj bardzo klimatycznie, cicho, spokojnie, blisko natury. Także tutaj nasze zmagania naukowe będą miały swój finał, gdzie będziemy prowadzić nasze dalsze rozmowy w kuluarach. I przy tej fontannie pewnie nie jeden pomysł się zrodzi.
A my idziemy dalej. Więc jesteśmy już na zewnątrz i będę kontynuował. Zobaczcie, jaka fajna pogoda, jak mi ładnie praży słoneczko. <laughs> Elegancko. Tak więc, jak to jest właśnie z takimi wyjazdami, kiedy po pierwsze sobie nie możesz jakby pozwolić na pełną kontrolę nad dietą, a jednocześnie no, masz te swoje cele dietetyczne, tak? Ja muszę powiedzieć, <laughs> że ja lubię takie zjazdy naukowe. Jest taki właśnie inny klimat. Zresztą wiecie, ja bardzo lubię, mnie nauka bardzo pociąga. Ogólnie zdobywanie wiedzy. Ja sobie nie wyobrażam uprawiania kulturystyki jako formy, bo to jest forma dla ciała kulturystyka, kształtowanie sylwetki. Natomiast właśnie musi być ta treść, musi być to serce, musi być właśnie coś, co jeszcze jest poza tym ciałem. I u mnie to jest właśnie kwestia nauki, zdobywania wiedzy, uczenia się. To mi daje bardzo dużą satysfakcję. No i tutaj na naszym zjeździe naukowym dzisiaj mamy, e, dzisiaj, wczoraj mamy takie właśnie e, posiłki, trzy posiłki, czyli klasyczny układ, e, czyli śniadanie, obiad, kolacja, tak? I wpływ, oczywiście jedzenie tutaj jest bardzo dobrej jakości, to trzeba powiedzieć. E, Natomiast, natomiast no nie masz wpływu na wszystko, tak? W związku z czym e, trzeba się jakoś ratować. I jak to jest u mnie? No przede wszystkim na śniadanie, bo zaraz jeszcze dotknę kwestii treningu. Jak to jest na śniadanie? Na śniadanie ja nie, nie korzystam z pieczywa, yy, czy, czy z tej jakiejś tam bułeczki. Wiecie, jak to na śniadanie, płatki śniadaniowe. Ja w takim, w takim żywieniu, powiedzmy, e, publicznym, nawet dobrej jakości, no to na, przeważnie na śniadanie są takie rzeczy śniadaniowe, tak? No to ja z tych rzeczy nie jem zasadniczo węglowodanów, tylko sobie wybieram właśnie jajecznicę, e, twarożek, twaróg, twarożek, tak, wiejskie te twarożki są często dostępne. E, I na przykład dzisiaj na śniadanie, no to właśnie jadłem jajka, e, serek wiejski e, i ser pleśniowy. I e, z warzyw pomidory i tam jak, jakaś sałata była. Więc tak był, wygląda mój pierwszy posiłek. I na oko ja mogę wiedzieć, ile zjadłem jaj, tak? Albo ile zjadłem twarożku, no to więc mi się to jakby zgrywa, więc już tak plus minus wiem. Czy tam ser pleśniowy, to plus minus wiem.
Ale oczywiście, jak ja mam w posiłku sześćdziesiąt gramów białka, to, <laughs> to tak przeważnie naukowcy tak nie mają. Więc ja tutaj się sobie ratuję i wziąłem ze sobą odżywkę białkową. I to jest bardzo prosty sposób, jak można sobie radzić właśnie w, tak, w tego typu e, sprawach. I mam ze sobą odżywkę białkową, mam shaker i sobie w, e, jak mam posiłek taki, że na przykład no tego białka wiem, że było, no nie było dużo, że powiedzmy tak obliczam, że mi z trzydzieści gramów białka było, powiedzmy czterdzieści. No to zaraz po posiłku sobie robię szejka e, białkowego i sobie wypijam, tak? Natomiast e, dodatkowo robię sobie jeszcze, bo mam trzy posiłki, tak? No to sobie robię dodatkowo jeszcze e, szejka, takiego pomiędzy obiadem a kolacją jest taka największa przerwa, no to wtedy sobie robię dodatkowego szejka. osiemdziesiąt gramów odżywki białkowej i jedziemy. Natomiast co do treningów, no to mi wczoraj wypadł dzień e, pleców, pleców, ale <laughs> ja jestem taki, że jak wiem, gdzie jest zjazd naukowy, to szybciutko biegnę do mapy Google'a i sprawdzam, gdzie jest najbliższa siłownia. <laughs> To musi być obcykane już od samego początku. Więc sobie sprawdzam, gdzie jest siłownia. I w tym przypadku tutaj jest Extreme, ta sieciówka Extreme Fitness. I skorzystałem sobie z tej siłowni, z tej sieciówki. Już miałem zaplanowane, kiedy wychodzę, ile będę na tej siłowni i zrobiłem trening, cardio i wszystko jest jak najbardziej tutaj działa. Natomiast dzisiaj, dzisiaj mam dzień wolny i wieczorem, więc mam tylko cardio. I teraz ja sobie planuję, zobaczymy, bo mogę pójść na siłownię, zapłacić trzy dychy za wejście, żeby godzinę się pomęczyć. <laughs> Tak to jest, że musisz zapłacić trzy dychy, żeby się przez godzinę męczyć na cardio. Natomiast ja na to oczywiście tak nie patrzę, tylko sobie żartuję. E, mogę tak zrobić, tak? Ale mogę pójść sobie na kroki, troszkę pozwiedzać miasto, popatrzeć, pochodzić. Ale to wieczorem, to ja tą decyzję, to jakby to nie jest jakaś taka szczególnie ważna decyzja, więc ja ją mogę sobie podję- tą decyzję podjąć, nie wiem, jak skończę z wami rozmawiać, za godzinę na przykład.
No, więc, więc mam opcję, nie? Chodzi o to, że jak, że to mam w planie. Że to nie to, że mi kończy się dzień i ja myślę, o, cardio nie zrobiłem. Nie, nie. To już jest w planie, że jest, jest to cardio wieczorem i teraz albo sobie pójdę na siłownię, albo sobie po prostu yy, będę chodził takim szybkim tempem, jak to wiecie, power walking, będę chodził po mieście, więc sobie zobaczymy. Więc jakby od strony diety radzę sobie odżywką białkową i tutaj ja się nie martwię, bo wiecie, jak liczysz sobie kalorie na co dzień, jak latami to robisz, to tak naprawdę z dużą dozą prawdopodobieństwa plus minus trafisz, ile ty zjadłeś. Ja mówię o makro, nie mówię o kaloriach, o makro, nie? To ty jakby wiesz, ile zjadłeś. Tu sobie pójdziemy. No właśnie. I mniej więcej wiesz, ile tego białka było, plus minus, nie? Chodzi o to, że jak ja wiem, ile zjadłem e, mniej więcej makro, to mi jest po prostu, to ja mam pewność, że jestem w deficycie. Ja mam pewność. Do tego dochodzi cardio i mało tego, ja jeszcze robię taki zabieg. Ja mam pięć posiłków w diecie teraz, tak? Ja dzisiaj mam dzień nietreningowy. Ja zjem cztery posiłki, w sensie trzy, te takie, y, które tutaj się serwuje, plus odżywka białkowa, y, shake. Będę miał cztery takie posiłki. I teraz ja na bank wiem, że ja będę w deficycie. Mało tego, nawet ja będę być może w większym deficycie jeszcze niż normalnie bym był na pięciu posiłkach, takich policzonych. Ale to mi nic nie robi, bo mi być przez jeden dzień w głębszym deficycie o te powiedzmy dwieście kalorii, to jest nawet lepiej. To mi nic nie robi. Aby <laughs> nie zrobić nadwyżki. No więc, więc strategia jest tak opracowana, że na wyjeździe zmniejszam se o jeden posiłek, jem w miarę na oko i ratuję się odżywką białkową. Unikam węgli. W pierwszym posiłku w ogóle bez węgli, potem tych węgli jest mniej, są, ale mniej. I <laughs> mam obcykaną siłownię i mam zaplanowane cardio podczas dnia. Na podstawie tego planu dnia, jaki mamy tutaj w tych sesjach naukowych. W związku z czym taki wyjazd to jest przede wszystkim uczta dla umysłu. Troszkę sobie pochodzę po mieście, sobie popatrzę, pozwiedzam. Dietę mam ogarniętą, siłownię mam ogarniętą i tak naprawdę ja sobie mentalnie odpocznę od tych takich spraw siłownianych.
Tam oczywiście odpisuję każdemu, kto, kto z moich klientów czy podopiecznych napisze, tak, ale jakby mentalnie jestem w innym środowisku, więc to siłą rzeczy przekłada się na takie, na taki, powiedzmy, refresh psychiczny. Jesteś w innym miejscu, w innym otoczeniu, rozmawiasz z innymi ludźmi na inne tematy niż <laughs> siłownia, więc to jest taki refresh dla umysłu. I to jest... Każdy człowiek musi mieć dwa skrzydła, mówię wam. Musi być właśnie to takie skrzydło, w moim przypadku załóżmy to sportowe i taka ta, i to takie drugie u mnie jest akurat te, to naukowe. I wtedy to się e, fajnie sprawdza, jest taka fajna równowaga. A jeszcze jak słońce dopisuje, jak jest tak pięknie, to po prostu nic więcej nie trzeba. Także tyle z dzisiejszego dnia chciałem wam powiedzieć, wam przekazać. Bardzo dziękuję wam za wszelkie wasze komentarze, dziękuję wam za obecność na osiągalnej sylwetce. Kto nie subskrybuje, niech zacznie, bo mi zależy, żeby ten kanał się rozwijał, żeby skupiał osoby na poziomie, które mają fajną zajawkę na sport, bo sport działa u każdego, zawsze i wszędzie, do końca życia, do końca świata. I warto, warto każdą aktywność wprowadzać. Oczywiście my się tutaj na tym kanale skupiamy na kwestiach kulturystycznych, na kwestiach kształtowania sylwetki, na, na tym, co przynosi właśnie tego typu efekty. Niemniej każdy sport i każda aktywność jest jak najbardziej działająca u każdego zawsze i wszędzie. Tyle z mojej strony. Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka kropka e u. Rafał Ron. Niech moc będzie z wami!